Cześć, ja nazywam się Dawid Piasecki, na co dzień pracuję w salonie Volvo Car Kalisz i zajmuję się sprzedażą nowych samochodów. Jestem świeżo po ukończeniu Akademii Sprzedaży z Marcinem Hartmanem, przez co bardzo gorąco chciałbym polecić tego człowieka jako trenera i mentora sprzedaży. Co mi dało roczne szkolenie z Marcinem? Przede wszystkim zyskałem pewność siebie, na pewno wzrosły moje morale. Nauczyłem się nowych trików sprzedażowych, jak rozmawiać z klientem, jak pozyskiwać tych klientów. Myślę, że śmiało mógłbym polecić każdemu, kto działa w tej branży, działa w branży sprzedaży i nie tylko mówimy tu o branży automotive, ale także o każdej innej. Marcin to człowiek, można powiedzieć śmiało, wielu talentów. Bardzo przyjazny, bardzo otwarty na wszelkiego rodzaju spojrzenia, a przede wszystkim bardzo pomocny. Tyle ode mnie. Polecam serdecznie. Dawid Piasecki.